Witam widzów i słuchaczy kanału Po kolei z Kuleckim. W ostatnią niedzielę miał miejsce dwudziesty dziewiąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Mówią, że lepiej późno niż wcale. Włączamy się do tej zabawy w szczytnym celu. Wzorem ubiegłego roku mam dla Was trzy gadżety. A tak naprawdę to trzy grafiki, a gadżety wybierzecie sobie sami. W opisach licytacji będziecie mogli wybrać. Może ktoś sobie życzy koszulkę, może kubek, może poduszkę, może torbę na zakupy. Wybieracie grafikę, jedną z trzech, i decydujecie o tym, na jakim nośniku życzylibyście sobie tę grafikę otrzymać. Pierwsza grafika to zespoły trakcyjne E N pięćdziesiąt siedem w kilku wersjach, w kilku malowaniach. Druga to tramwaje z chorzowskiego Konstalu. Trzecia to lokomotywy z chrzanowskiego Fabloku. Grafiki będą opatrzone indywidualnymi dedykacjami, takimi jakie sobie wymarzycie. Tak więc każdy z waszych gadżetów będzie niepowtarzalny, jedyny w swoim rodzaju. Jedyne zastrzeżenie, które chcę zrobić, że rezerwuję sobie prawo do tego, żeby wykonać z każdą z grafik po jednej koszulce na własne potrzeby. I koniec. I one więcej nie wrócą. Tak więc jest to coś unikalnego, niepowtarzalnego, jedynego w swoim rodzaju, lepszego albo gorszego. Jest tu pewien element niespodzianki, dlatego że nie ma prototypów. To, co zostało narysowane i to, co zostanie wysłane do wykonania na gadżecie, będzie jedyne w swoim rodzaju, bez sprawdzania, bez prób, bez prototypów. Jakie wyjdzie, takie będzie. Tak więc jest też pewien element ryzyka. Z mojej strony dołożyłem wszelkich starań, żeby te grafiki wyglądały atrakcyjnie. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Zapraszam Was do licytacji w szczytnym celu i życzę Wam dobrej zabawy, bo w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy chodzi z jednej strony o to, żeby pomóc, żeby dołożyć swoją cegiełkę w tym, co służy nam wszystkim później, z drugiej strony, żeby się dobrze bawić i żeby sobie nie dać tej zabawy zepsuć. Zapraszam Was do licytacji. Dziękuję za uwagę. Następne wieści na ten temat wkrótce. Do zobaczenia.